Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, kolejny odcinek z kariery zawodnika. Zaczynamy dzisiaj nowy sezon, a właściwie obóz przygotowawczy dzisiaj. Od kolejnego odcinka zaczynamy nowy sezon, już wam pokazuję terminarz, Puchar Świata jest. Zaczynamy letni oczywiście Grand Prix od przyszłego odcinka, bo jak możecie zauważyć, Puchar Świata mamy, jesteśmy dalej w kadrze <laughs> tej głównej, tej pierwszej, więc fajnie, ale słuchajcie, dobrze, wybierzmy sobie trenera, albo dobra, może nie trenera na początku, chociaż to możemy wybrać, ale bardziej mnie jestem ciekawy, co tutaj się znajduje. Zobaczcie, nowości, nowości, sponsorzy się zgłosili, możemy wybrać. Mamy Adidas, którego oczywiście wybierzemy, no i mamy między Atlasem a grupą Azoty. Atlas 4000 miesięcznie. Barter, tutaj widzicie, że dają nam gogle marki Uvex i kask marki Uvex, a w zamian za to oczekują od nas logo na kasku, no i oczywiście pieniądze co miesiąc nam będą dawać, więc dobra, wybierzmy sobie Adidas, oczywiście potwierdzamy transakcję, tak jest. I wybierzmy sobie jeszcze drugiego sponsora, Atlas, bo 4000 miesięcznie złotych nam przelewają na konto, więc jest spoko. No dobrze, jeszcze co miesiąc oczywiście musimy sobie kupić narty, oczywiście bierzemy te najlepsze, możemy od końca, możemy Fischery, kupujemy, tak jest, potwierdzamy transakcję, świetnie. Jeszcze kombinezony, najlepsze oczywiście, tak jest. Proszę bardzo. I jeszcze kaski, nie, kaski mamy zapewnione, buty musimy sobie kupić najlepsze oczywiście, tak jest, Slat, Naruto lubimy. Właśnie, wejdziemy sobie jeszcze tutaj do sponsorów i zobaczcie, że Adidas oczywiście wybraliśmy, nie mieliśmy innego, jeżeli chodzi o kombinezony. Musimy mieć logo na kombinezonie, ale w zamian za to mamy możliwość zmiany kolorów kombinezonu, także wy, to jest wasza działka. Piszcie w komentarzach, jakiego koloru ma być kombinezon, jakie części dokładnie kombinezonu, jakie mają mieć kolory. Także mam nadzieję, że jesteście pomysłowi, na pewno jesteście pomysłowi, ja to wiem i na pewno coś wymyślicie fajnego, także piszcie w komentarzach, a my przechodzimy, tak, kupiliśmy sobie już wszystkie te tutaj rzeczy, mamy zapewniony ten cały strój i narzędzie pracy tak naprawdę. Terminarz pokazałem, no właśnie, trening, mamy obóz przygotowawczy w Szczyrku, także pierwszy raz, to jest historyczny moment, będziemy skakać na niestandardowej skoczni w DSJ. Nie, to nie jest wiadomo konkurs, ale trening, obóz przygotowawczy na Szczyrku, w Szczyrku, na skoczni w Szczyrku i na skoczni w Zakopanem, nawet na dwóch skoczniach, było na HS94 i na HS134. No a my możemy jeszcze, musimy właściwie wybrać trenera, jako że świetną pracę wykonałem według mnie, świetne wyniki były, Aleksander Austerlitz, wiadomo 5000 złotych za trening jeden, ale myślę, że się będzie opłacać, także potwierdzamy. No i nie pozostaje mi nic innego jak, słuchajcie, przejść do świata, bo właśnie ze świata, dokładnie ze świata będziemy podróżować na obóz przygotowawczy. Także lecimy z tematem. Zrespiliśmy się w naszym pokoju, <laughs> no tak, mieszkamy dalej u rodziców, ale mamy już tyle pieniędzy, że w następnym odcinku najprawdopodobniej zafundujemy sobie nowe miejsce zamieszkania. Słuchajcie, Co tutaj się zmieniło? Tu się zbytnio nic nie zmieniło. Jest flaszka i kubek. Jakieś śmiecie, niefajne radio. Dobra, wyjdźmy sobie stąd i spotkamy się na podwórku. Może niektórzy z was nie pamiętają, ale posiadamy takie coś jak samochód. Naprawdę fajne urządzonko, można nim jeździć i właśnie tym samochodem BMW, które sobie kupiliśmy i naprawdę, które dobrze się sprawowało. Ostatnio często nie wchodziłem do świata. Być może to był błąd, być może nie. Również możecie napisać w komentarzach, czy chcecie więcej świata, czy wolicie więcej jednak tej rozgrywki, menu główne i DSJ. Tu jakieś szczury biegają, weź mi stąd tego szczura. A więc my wsiadamy do naszego kochanego autka i lecimy na zbiórkę do obozu przygotowawczego. Proszę państwa, wyjeżdżamy na drogę, musimy skręcić w prawo, popatrzeć się, czy jest bezpiecznie. Bezpiecznie było chyba, tak, przekroczyłem podwójną ciągłą, nic takiego, jedziemy prosto. No i słuchajcie, widzimy się, myślę, że już na tej autostradzie pod koniec trasy. Tak jest, wyjechaliśmy na autostradę, cyk, prawy pasik oczywiście, no i lecimy. Troszeczkę szybko jadę, może trochę A, jeden pas, okej, się robi tutaj. Fajny samochód przed nami jedzie w sumie. Oj, korki coś na tej drodze szybkiego ruchu. Okej, bardzo wolno jedziemy, ze względu chyba na tą ciężarówkę. Nie, jakaś ciężarówka, jakiś tam dostawczy samochód jedzie. No nie, no za wolno, ewidentnie. Halo, panie. Słuchajcie, raz już tu łamałem przepisy drogowe, nie wiem, czy właśnie za chwilę tego nie zrobię ponownie. A, czy tu są dwa pasy? No był, jest, są dwa pasy, ale jeden jest do skrętu w lewo, już jest jeden pas, nie fajnie. Tak się nie da jeździć. 5 km tam zostało, 5,5 właściwie do zbiórki. No jadą jakieś tam dwa takie duże w sumie i tak... A, szkoda gadać. Dobra, słuchajcie, nie będę się pierniczyć z tym, pojadę troszeczkę pasem awaryjnym. Tak, to jest, myślę, że sytuacja awaryjna, gdzie trzeba po prostu troszeczkę przyspieszyć. Dziękuję bardzo. No i kolejny, ale są już dwa pasy, tak? Są dwa pasy, fenomenalnie. O, już się kończy akurat jeden, wyprzedziliśmy teraz zgodnie z przepisami. Wcześniej było troszeczkę mniej zgodnie z przepisami, ale jest okej. No i no nie, no znowu kolejni, nie! Dlaczego tu jest tylko jeden pas? To miała być autostrada bardzo fajna, a to nie jest autostrada. To jest taka jednopasmowa obwodnica. Ale może tutaj będą przez ten most. Na moście nie będę. A dobra, zajadę po prostu, dużo miejsca, co się będę pierniczyć z nimi. Cyk. Cyk, no i pięknie. Ten na skuterku sobie popiernicza, no już, świetnie. Bardzo szybko jedziemy, łamię wszystkie przepisy dzisiaj, ale musimy zahamować, troszeczkę ostro było. No i kolejne, no nie wierzę. To jest tak się nie da jeździć, masakra jakaś. Dlatego ja jeżdżę po swojemu. Cyk, piękna sprawa. Cyk, no i pięknie, i teraz no nie, chciałem już mówić, że pusta droga, ale niestety nie tym razem. O, już pusta, w sensie nie pusta, bo kolejny jedzie jakiś się tam ślimaczy z przodu. Nie no serio, to jakbym ja miał jechać, to by mi zajęło to chyba z plus 20 minut. Cyk, proszę bardzo, mamy już autobus podstawiony, skręcamy sobie tutaj, piękna sprawa, możemy sobie tutaj w sumie zaparkować tyłem nawet. Zaparkowaliśmy sobie, no i czas na obóz przygotowawczy, lecimy z tematem. I w pierwszej części tego obozu mamy Szczyrk oczywiście, no i zaczynamy pierwszy skok, musimy skoczyć 70 metrów, 70 metrów, udało się skoczyć i kolejny trening. Pierwsza próba, pierwsza część pierwszej części udana, no i druga część pierwszej części, czyli skoczni w Szczyrku, drugi skok, ile mieliśmy skoczyć? 75 metrów? Co? 75 metrów w takich warunkach, to ja nie wiem, czy tyle uda mi się skoczyć, ale dobre wyjście z progu i no jest, chyba było. 75,5, jedziemy dalej. Teraz musimy skoczyć między dwie czerwone linie i wylądować telemarkiem. Przypominam, że część w Szczyrku jest na 4 gwiazdki, a część w Zakopanem później jest na 5 gwiazdek, czyli za Zakopane więcej dostajemy, ale warto i tak wszystko fajnie zrobić. Kolejna część tej pierwszej części, kolejna część obozu w Szczyrku zaliczona, ponieważ wylądowaliśmy między punktem konstrukcyjnym a punktem HS. No i ostatni trening w Szczyrku, zobaczmy, musimy skoczyć 70 metrów co najmniej, ale myślę, że bez problemu to się stanie. Tak jest, piękny skok, 73,5 metra, czyli cały obóz w Szczyrku zaliczony. Teraz czas na obóz przygotowawczy w Zakopanem. Tak jest, jesteśmy w Zakopanem na skoczni HS94 i musimy skoczyć dokładnie 82 metry. Czy było 82 metry? Wydaje mi się, że tak. 81,5, ajajaj. Ale dobrze, mamy spokojnie dwie próby na jedną, tak jak na jeden trening, tak jakby, bo przypominam, że to jest się w cały obóz przygotowawczy składa się kilka treningów. Teraz myślę, że nie było problemu. 83,5, brawo ja. Teraz dosyć nietypowo, ponieważ mam zdobyć co najmniej 3 noty 19-punktowe od sędziów, więc no zobaczmy. Widzicie, już mam sponsora na kasku i Adidas na, może tak pokażę, o. Widzicie, mam Adidasa, proszę bardzo, dziewiętnastki były, pięknie. No i mam Adidasa na kombinezonie, mam Atlas na kasku, no i mam też firmę Uvex napisane, więc jest bardzo fajnie. A tak jak mówiłem na początku tego filmu, to wy wybierzcie kolor tego kombinezonu, bo tu z kilku części się składa ten kombinezon, więc macie duże pole manewru. Mam nadzieję, że coś fajnego wymyślicie. Przechodzimy na dużą skocznię, musimy skoczyć 125 metrów w takich warunkach z piątej belki. No zobaczmy, 125 metrów, 125 metrów, na spokojnie, bardzo ładnie, ale wiatr mi pomógł, oj tak, 128,5 metra, brawo ja, ale jakie noty piękne dostałem, o matko! Metr na sekundę wiatru w plecy, belka czwarta, muszę skoczyć co najmniej 115 metrów, Cyk, no myślę, że 115 metrów tutaj będzie na spokojnie, może nie na spokojnie, ale 115 metrów było dokładnie 116,5. No i ostatni trening tego obozu, zobaczmy, czy mi się uda zrobić obóz na 100%, chyba tak, pięknie, pięknie, mieliśmy skoczyć 127 metrów, a skoczyliśmy 131,5. Czuję, że jestem w formie, czuję, że ten skoczek mi lata, lata, lata i jeszcze raz lata. Także obóz przygotowawczy mamy zaliczony na 100% i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, to fajnie, jakbyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Możecie też zaobserwować mnie na innych social mediach, wszystko macie w opisie. Facebook, Twitter, Instagram są do waszej dyspozycji. No i w kolejnym filmie za tydzień, w kolejnym odcinku z kariery zawodnika już zaczynamy letnie Grand Prix, także mam nadzieję, że już zaczynacie mocno trzymać kciuki za tutaj moje poczynania w Pucharze Świata. Mam nadzieję, że dobre będą wyniki. To by było na tyle. Dziękuję jeszcze raz, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!